Od jego wpływu. Po lekcjach grupka przyjaciół wybiera się do ratusza, gdzie czeka już na nich przygotowane przez Manfreda zaproszenie do zwiedzania. Okazuje się, że tak naprawdę Manfred tam mieszka, a komputer, który znajduje się w muzeum, jest podobny do tego, w którym przebywa Widoktor. Przewodnik Stefan Karabski chce ich oprowadzić tradycyjną trasą, ale Ned od razu mu przerywa, mówiąc, że chcą zobaczyć superkomputer do sterowania ruchem. Zamierzają sprawdzić, jak usunąć pliki, które zostały u Widoktora. Wchodzą do dużego pomieszczenia zastawionego szafami, mrugającymi setkami kolorowych diod, a po ścianach biegły tam różne grubości wiązki przewodów. Manfred zobaczył siebie w fizycznej formie po raz pierwszy. Dokładnie studiują budowę komputera, co niepokoi przewodnika. Następnie przyjaciele jadą do zbędnych kalorii, mając wrażenie, że ktoś ich śledzi. Rozglądają się po kawiarni, a jedna z kobiet wydaje się Feliksowi znajoma. Przyjaciele ustalają szczegóły kradzieży, ale Niki zwraca uwagę na ich konsekwencje, między innymi policja zacznie szukać ich ojca. Ned i Felix nie chcą narażać Niki, więc decydują się, że wszystkim zajmą się sami. Felix przypomina sobie, że ojciec kiedyś pracował nad mikrorobotem. Planują, że wpuszczą do Widoktora cyberkaralucha, który będzie wpełzał do wnętrza obudów i szukał właściwego dysku. Ostatecznie dochodzą do wniosku, że nie mają na to czasu. Rozważają dostanie się w inny sposób do budynku. Ale nagle Niki wstaje, tłumacząc, że już późno i musi jechać. Kobieta, na którą Felix wcześniej zwrócił uwagę, wciąż siedzi przy stoliku. 50. piętro. W czasie, kiedy w szkole trwa klasówka z matematyki, Felix i Ned załatwiają sobie zwolnienia i idą do Silver Tower. Synchronizują zegarki. Patrząc na budynek, zgodnie stwierdzają, że zadanie, którego się podjęli, jest niemożliwe. Chłopcy są na łączach z Manfredem. W tłumie wchodzą do budynku, przemykając niepostrzeżenie. Dalej na bramkach wymagane są specjalne karty dostępu. Chłopcy szybko zawracają i postanawiają dostać się przez garaż. Przemykają poza zasięgiem wzroku strażnika w budce. Dostrzegają znajome furgonetki z napisem transport zwierząt. Wchodzą do windy, która ma tylko 5 przycisków, 0 i 4 podziemne poziomy. Wciskają 0 i znów znajdują się w holu, z którego wcześniej zawrócili. Wybierają najdalej umieszczoną bramkę i przeskakują ją. Wraz z tłumem dostają się do windy. Najwyższy przycisk ma numer 48. Manfred podpowiada, by pojechali na 46. piętro. Zlokalizowana była na nim mała kawiarenka, do której się udali. Nikt nie zwraca na nich uwagi, ponieważ praca na tym piętrze trwa do późna. Manfred odnajduje w sieci stare plany budynku. Chłopcy dostają się na 50. piętro. Najpierw przez szyb windy, co jest bardzo niebezpieczne, bo windy wciąż kursują, a później wędrują szybem wentylacyjnym. Niestety Ned nieostrożnie siada na kratkę wentylacyjną i spada w dół prosto na fotel w pustym gabinecie. Nagle drzwi otwierają się i do gabinetu wchodzi kobieta, grzebiąc w stercie papierów i prosząc chłopca o podpis na dokumencie z NASA. Ned podpisuje się w zaznaczonych miejscach jako James Bond. Kobieta, nie patrząc w ogóle na niego, wychodzi.
Felix wyciąga do przyjaciela ręce i pomaga mu wspiąć się do przewodu wentylacyjnego, po czym wtyka kratkę na miejsce. Przyjaciele sprytnie omijają kamery, przylepiając do nich kulki z plasteliny. Udaje im się ominąć czujniki, ale nie mają planu, co robić dalej. Postanawiają najpierw zobaczyć, gdzie jest księga, a Felix wpuszcza muchę robota na poszukiwania. Niestety zostaje złapana przez zwyczajnego pająka. Postanawiają zatem wykorzystać maski, które przygotował dla nich Manfred, by oszukać Widoktora. Nastolatki dostają się do magazynu starodruków i dostrzegają księgę profesora Kuszmińskiego, a zabiera ją jakaś elegancka dziewczyna. Chłopcy ruszają za nią, ale kiedy próbują do niej zagadać, okazuje się, że to Nika. Nastolatka zatrudniła się jako asystentka w jednej z firm, żeby zdobyć zapiski naukowca. Nika zastanawia się, czy nie wystarczy, że mają już księgę. Popierają Manfred, twierdząc, że nie znajdą już tego dysku. Ostrzega ich też, że za długo stoją na korytarzu i mogą zwrócić uwagę. Nika nagle sobie przypomina przepowiednię Madame Josephine, która przepowiedziała, że przed Wielkanocą wydarzy się coś strasznego, a święta już za kilka dni. Nagle wózek, na którym leży księga naukowca, odjeżdża. Nastolatki ruszają za nim w pogoń i trafiają do pomieszczenia, które ma zamontowane klamki tylko po zewnętrznej stronie. W pułapce. W pomieszczeniu nie ma klamki ani zamka. Na dodatek brak jest zasięgu, więc Ned nie ma połączenia z Manfredem. Wózek wtacza się do małej windy, a bohaterowie dalej podążają za księgą. Widzą ślady użytkowania na księdze i odręczny napis 13. Winda rusza w górę. Drzwi z logo przedstawiającym trzy tryby połączone zębami otwierają się, a wózek z księgą wjeżdża. Przyjaciele również wchodzą do ciemnego wnętrza. Słyszą głos mówiący, że ucieczka z księgą nic by im nie dała, a także, że ich akcja od początku skazana była na niepowodzenie. Okazuje się, że rozmowy dzieci od początku były podsłuchiwane. Co więcej, złowieszcza kopia Widoktora to właśnie Morten, przywódca gangu niewidzialnych ludzi. Jest sztuczną inteligencją, dlatego nikt nie mógł go złapać. Przyjaciele znajdują się w dźwiękoszczelnej kopule wieńczącej Silver Tower. Zbuntowany i oszalały program komputerowy planuje zniszczyć bohaterów, dlatego wyjawia im całą prawdę. Zazdrości ludziom im człowieczeństwa, chce mieć nieograniczone możliwości, a napady na banki to tylko początek. Dlatego zależy mu na zdobyciu wynalazku profesora i konstruowaniu talerzy latających. W momencie, kiedy Morten mówi, do pomieszczenia wchodzi czarnowłosa kobieta. Nastolatki już ją widziały. W zbędnych kaloriach czy w trakcie remontu szkoły. To ona też włamała się do domu Feliksa. Kobieta zmienia się w automat do batoników, który stał w gimnazjum nastolatków. Okazuje się, że nie mają do czynienia z człowiekiem, a z androidem. Co więcej, gang niewidzialnych ludzi to zmiennokształtne roboty, zmieniające się w sprzęty domowe. Teraz wszystkie sprzęty stojące w kopule zmieniają się i scalają. Ostatecznie stworzyły wielkiego, srebrnego potwora, który miał 6 metrów wzrostu, a w kanciastej twarzy zrobionej prawdopodobnie z obudowy pralki świeciły czerwone oczy. Nagle pęknięta rura powoduje zalanie niektórych elementów i zwarcie u Mortena. Wspinają się na zbiornik, żeby znaleźć się poza zasięgiem Mortena. Felix postanawia zbić szkiełko w swoim zegarku i wezwać pomoc. Jednak Ned stwierdza, że żaden sygnał z pomieszczenia nie wydostanie się.
Postanawiają uszkodzić rurę i zalać robota, zmuszając go, by rozpadł się na części. Ned postanawia zawiesić na chwilę program Mortena. Uciekają szybem wentylacyjnym, ale zapominają o księdze profesora. Nika wykorzystuje swoje umiejętności i księga sama do nich przylatuje. Goni ich robot, ale kiedy są już na dachu, zaczyna padać. Dochodzi do zwarcia i robot staje się bezużyteczny. Po nastolatki przylatuje statek powietrzny, którym kieruje tata Feliksa. Mars. Na dzień przed Wielkanocą gimnazjaliści mają oglądać film o profesorze Kuszmińskim, wybitnym polskim fizyku. Wszyscy zbierają się w tym celu w sali gimnastycznej i słuchają przemowy dyrektora, magistra inżyniera Juliusza Stokrotki. Tyle tylko, że zamiast tego uczniowie widzą na ekranie przerażonego Marcela, który przyznaje się do wszystkich czynów i obiecuje poprawę. Jednak zamiast ducha Niki widać, jak Marcel drży przed pluszowym misiem. Cała sala śmieje się z chłopca, a ten zrywa się z miejsca i wypada za drzwi. Ned chwali się perfekcyjnym montażem, mówiąc, że specjalnie dla Niki wyciął Rubena. Dopiero teraz uczniowie oglądają film, który okazuje się nudny w przeciwieństwie do życia Kuszmińskiego. W poniedziałek wielkanocny nastolatki z ojcem Neta i Feliksa oglądają misję zeksplorowania Marsa. Przy okazji ojciec Neta wspomina, że kilka dni temu jakaś polska firma podpisała z NASA umowę na analizę marsjańskich zdjęć. Problemem są tylko wątpliwości co do podpisu prezesa, który widnieje w papierach jako James Bond. Firma ta nazywa się V-Doctor. Okazuje się, że robot ma problemy, zakopał się w czerwonym piasku. Co więcej, ojcowie chłopców uczestniczyli w tworzeniu tego kosmicznego łazika. Ojciec Neta stworzył program sterujący, a ojciec Feliksa napęd. Nika wykorzystuje swoją moc, by pomóc robotowi, ale nie zauważają poprawy. W tym czasie przed domem zatrzymuje się samochód. Okazuje się, że to minister spraw specjalnych, Jakub Rosner. Minister odznacza Nika, Feliksa i Neta w uznaniu za ich niezwykłe zasługi orderem Dobromira. Mówi również, że ministerstwo złożyło na ich kontach pewne sumy pieniędzy związanych z tym odznaczeniem. Będą mogli korzystać ze środków po ukończeniu 18 roku życia. Robot ostatecznie poradził sobie z przeszkodami, nagle podskakując, jakby pchnęła go niewidzialna ręka, a tata Feliksa stwierdza, że z następnym nie będzie takich problemów. Chłopcy podziwiają Nikę i jej moce. Okazuje się, że udało jej się przesunąć robota, ale obraz dotarł na ziemię po 11 minutach. Przyjaciele zastanawiają się, ile jeszcze wspólnie dokonają.
Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku.